Przygoda z motoryzacją się zaczęła bardziej jak praca niż jak przygoda. Mój tata miał warsztat samochodowy, a ja od trzeciego roku życia siedziałem w warsztacie i docierałem <laughs> zawory w dieslach wtedy bardzo popularnych. No i później przyjęcie, jakaś motorynka, motorynkę zajeździłem, potem następny jakiś motocykl, następny. No i jak y, miałem osiemnaście lat, to udało mi się przesiąść na dwieście S X-a. To było moje pierwsze auto. Dla mnie to była potęga, jeszcze w tylnym napędzie. No nie ma, niesamowita rzecz. No i od tamtego momentu od tamtego momentu zaczął się taki tuning. Najpierw to był tuning tylko mojego samochodu, gdzie jeszcze nie było internetu w tym momencie praktycznie wcale rozwiniętego i tam montowałem turbinę T dwadzieścia osiem, bo kiedyś słyszałem, że ktoś takiego coś zrobił w Japonii. No i od kiedy ja wsadziłem T dwadzieścia osiem, to zacząłem to robić już potem na masę, dla, założyłem klub turbokillersów. No i z turbokillersami trójmiejskimi y, zaczęliśmy siedzieć po garażach i kombinować. Z różnym skutkiem, ale więcej było z tego frajdy i przyjemności niż jakiegoś tam dochodu. No a później motoryzacja wyszła mi bokiem, jak otworzyłem firmę i próbowałem to robić na masę. To zrobiło się nieciekawie z powodów dzierżawy, warsztatów, jakichś takich innych rzeczy. Samochody okej, wszystko było, klienci byli, tylko nie było czasu dla rodziny. No i Powiedzmy, że przygoda z motoryzacją się skończyła na poważnie, a teraz jest tylko hobby. No i z hobby jest Skyline. Najpierw był jeden Skyline, pierwszy w Polsce, bo było marzenie od czasu, jak był Nissan. No a potem drugi Skyline. No i zobaczymy, co dalej. No. Ten Skyline akurat przyjechał z Anglii, ale poprzedni przyjechał z Japonii, przypłynął. Było dużo problemów, dużo odpraw, jakieś rzeczy, które pierwszy raz w życiu robiłem i gdzie normalnie ludzie na masę ściągają samochody, to w... ja ściągnąłem pojedynczą sztukę. W tym kontenerze, w którym przypłynął Skyline, to były jeszcze trzy inne samochody, trzy przody, dwadzieścia skuterów, nie wiadomo co jeszcze. No, zobaczyłem, że można by w ten sposób próbować zarobić, ale zostałem elektroautomatykiem. Także to na tyle, <laughs> jeżeli chodzi o motoryzację. Teraz jeżdżę dla przyjemności, a dzisiaj się denerwuję, bo robię słabe czasy. Seryjnie samochód y, jest dobrą bazą. dwieście osiemdziesiąt koni, które podaje producent, podobno jest więcej. Myślę, że nie jest więcej w rzeczywistości. Druga rzecz, seryjnie jak przyjechał, to miał problemy, bo nie chodziły dwa cylindry. Potem jak już zaczęły chodzić dwa cylindry, to ja już go nie zdążyłem zmierzyć, bo ukręciłem turbiny. No i w końcu skończyło się tak, że zaczął się tuning. Auto seryjnie miało teoretycznie trzynaście osiem na ćwiartkę, ale bez dwóch cylindrów. Dwa cylindry sobie gadały kiedy chciały. Podają w katalogach i tam na wszystkich stronach ze średnim wiary, ze średnią wiarygodnością. No ale trzynaście dwa powinien robić seryjnie. Teraz udało mi się włożyć turbinę jedną, a dlatego jedną, żeby mieć, mieć możliwość przełożenia kierownicy, tak jak w poprzednim Skyline'ie. Turbina, dzięki, dzięki zmianie tej turbiny um, udało mi się podnieść moc dość znacznie. Myślę, że przekraczam czterysta pięćdziesiąt koni w tej chwili przy doładowaniu półtora bara. Yy, no, żeby zamontować turbinę, to wiadomo, druga pompa paliwa, regulator ciśnienia paliwa, regulator doładowania, chip własnego tam pomysłu. Yy, wydech, intercooler został ten sam, tylko rurowanie musiałem pospawać inne. W sumie nakład sił na te osiągi jest nieduży, bo w każdym innym Nissanie, nie Skyline, to trzeba już kuć silniki przy tych parametrach i, i tak jest ciężko utrzymać start przy R W D, a tutaj przy czteronapędowym starcie jest kosmos. Potem się traci trochę na tym napędzie, mimo że to jest Atessa i że się rozłącza przedni napęd, ale yy, start po prostu rozbija wszystko i nic więcej wtedy nie trzeba na ćwierć mili. A na drift trzeba będzie to odpinać. Mam dzisiaj zamiar Złożyć ze cztery opony do drutów. Yy, wtedy wyciągam bezpiecznik od Hikasa i od Atesy i jeżdżę tylko z tylnym napędem, bez żadnych problemów, jeżeli chodzi o tam ściąganie wałów, półosiek. Yy, z tym, że no masa jest z przodu trochę większa przy takim drifcie i może być trudniej niż normalnie. Yy, jeżeli będą modyfikacje, to chciałbym założyć większy intercooler, przerobić downpipe'a, bo w tej chwili jest jeszcze trochę za mały i na górnym zakresie obrotów yy, trochę auto klęka. Yy, dodatkowo, jeżeli się zdenerwuję, no to w takim razie zmienię wtryski, bo w tej chwili już czterysta czterdzieści cztery na sześciu cylindrach są otwarte na maksa. No i paliwa brakuje powyżej półtora bara. Także yy, komplet wtrysków, downpipe, intercooler, ale na pewno nie będę kuł silnika. Yy, mógłbym przekroczyć granicę pięciuset koni, nie wiem, jak to skrzynia biegów wytrzyma. Yy, chyba trochę niebezpiecznie by było, gdybym się zdecydował na te mody. Lepiej może usztywnić trochę zawias i bawić się w przyszłym roku w drift. Na zawodach chciałem być na wielu, na praktycznie na każdej eliminacji. Niestety mi się nie udało. Byłem na King of Europe. Na King of Europe yy, pierwszy czas, jaki mi się udało zrobić na doładowaniu jeden dwa bara, to było dwanaście tam czterdzieści osiem na drag stripie. Yy, rewelacja jak dla mnie, w ogóle się nawet nie spodziewałem, że tak dobrze pójdzie. Yy, potem miał być, yy, potem był Pruszcz. W Pruszczu było już prawie półtora bara na zamkniętych wtryskiwaczach. Okej, było dwanaście dwadzieścia pięć, niestety dwunastki nie złamałem i chyba na tym setupie już jej nie złamię. Może bym spróbował zrobić to tak, żeby w przyszłym roku, jeżeli ustawię się na ćwiartkę, żeby jeszcze ładować N O X-a na drugim, trzecim biegu. Ale patrząc na konkurencję, naszą trójmiejską zresztą, może to przynieść mierne efekty.